I chłopaki tu wyjmują gorące. Chcę wam zrobić taki dłuższy filmik. Mogłem zrobić może transmisję na żywo. No dobra, zrobimy tak.
To jest świąteczny
Będziemy Kasperka obserwować teraz dłuższą chwilę. <laughs> No.
prezentów i świątecznych hitów. Chyba jeszcze za wcześnie na ubieranie choinki, ale kto wie, kto wie, może
Także mówicie, że będziecie na Sylwestra.
trochę w bombki i wkręcicie się w ten klimat.
Oni już kurwa się nie mogą doczekać. My tutaj to miesiąc temu byli z nami, nie?
W studiu RMF FM patrzą na mnie wielkie choinki.
No, w tym październiku byli.
Tak tylko mówię. Anita Jantar z wami, cześć.
Ale teraz oni robią na w Niemczech, nie? To my sobie możemy pozwolić.
No, teraz wy tak, oni na tym, na etacie, a wy odpoczywacie.
Tylko teraz Lego tańsze o 30% i aż 50% rabatu na drugi produkt z wybranej kategorii.
Co tu Kacperek?
Swetry, bluzy, kurtki, piżamy, bielizna, akcesoria, garnki, patelnie oraz wszystko dla zwierząt.
O, piękny dżin poszedł.
Biegnij do Pepco.
To już finał promocji Black Weeks na Allegro.
Widzicie, tu się nic na żadnym ogniu nie robi. Ogień jest na początku, ale to się nie wytłumaczy. Makrelka już idzie. Tu już wyjął gorącego, teraz jest gorąca maślana. Gorący jest łosoś. A panowie, czekacie wy na?
Łososia?
Na łososia. I na makrelkę. No to już akurat was tutaj obsłużą. Tego cofnijmy trewala, dajmy na górę teraz na te śledzie.
Skorzystaj z rabatów do minus 70% na wybraną odzież, obuwie, torebki i akcesoria topowych marek.
I zamkniemy.
Oferta dostępna na modivo.pl oraz w aplikacji do 1 grudnia.
No i tak to się odbywa.
Przygotuj dom na rodzinne spotkania i odśwież wnętrza razem z Bricomarché.
Etap po etapie, teraz co 5 minut każda inna tam rybka będzie wychodziła.
Tylko do 1 grudnia polecamy panel podłogowy Dąb Gerbilo z drewna za jedyne 23,99 za metr kwadratowy oraz zestaw podtynkowy wirowy Kamea z systemem Mipo Tornado tylko za 879.
<clears throat>
Bricomarché. Nasze ceny rządzą.
Hejka, tu Kleo i Donatan.
Idziemy do Was już w poniedziałek w RMF FM.
Tak, bo ten już dobry, nie? Tego wyciągaj, tego wyciągaj.
Prezenty, jakich jeszcze nie było. Wielka kasa w każdym, super sprzęt w każdym i wyjątkowy, świetny Mikołaj w dwóch osobach. W tym roku świetny i
Święty Mikołaj.
kupują prezenty w sklepach Media Expert i na mediaexpert.pl.
Black Week w CCC. Zyskaj 30% w sklepach stacjonarnych. Zrób zakupy za minimum 219 zł i odbierz aż 30% zwrotu na kartę podarunkową. Kupuj buty i dodatki znanych marek w CCC. Oferta ważna w sklepach CCC tylko do 1 grudnia. Szczegóły w regulaminie.
A wy na dubajskie czekacie, tak?
Tak, dokładnie.
No to słuchajcie, moi drodzy, już są chyba.
Droga do elektryka jeszcze nigdy nie była tak prosta. Tylko teraz nowa elektryczna Skoda
Już są, nie?
Właśnie sprawdzimy, ale już.
Enyaq z 13-calowym systemem infotainment, kamerą cofania, podgrzewanymi fotelami i trójstrefową klimatyzacją. Już od 999 zł netto miesięcznie.
Tak, śmiało.